Cześć. Wiemy, że późno, ale nie mogliśmy pozostawić bez komentarza jednego z największych wydarzeń komediowych tego lata.
Tak. Tym bardziej, że obejrzeliśmy ten film w premierę.
Who are you?
Frank Drebin, Police Squad. The new version.
Chwilę więc na naszą recenzję nowej, nagiej broni musieliście poczekać, ale mamy tutaj Liama Neesona, Pamelę Anderson, no i właśnie obietnicę komedii takiej jak dawniej. Trochę jak te wszystkie hasła reklamowe na plakatach do polskich komedii, które nigdy nie mają pokrycia w rzeczywistości, na przykład komedia taka jak dawniej.
Do kogla mogla.
<laughs> Chyba jednak nie.
Ale wiecie, o co chodzi. Te wszystkie parodie pokroju Czy leci z nami pilot, Spokojnie to tylko awaria, Robin Hood, Faceci w rajtuzach, Naga broń właśnie, cała trylogia oraz serial telewizyjny, nie wiem, czy pamiętacie serial telewizyjny Police Squad.
Say when, Frank. When?
Te wszystkie rzeczy to są rzeczy, którymi ja absolutnie nasiąkłem w dzieciństwie. Oglądałem tych parodii po prostu masę i nie ukrywam, że trochę tęskniłem za tym, żeby właśnie ktoś spróbował to zrobić na nowo.
I faktycznie ekipa z Lonely Island już nie raz próbowała takich parodystycznych rzeczy.
Tak.
Nawet się one w jakimś tam stopniu udawały. My pośmialiśmy się choćby na Never Stop Stopping.
Popstar Never Stop, tak.
Tak.
Never Stop, Never Stopping.
Never Stop, Never Stopping?
Tak, to jest dziwny tytuł bardzo.
Mona Lisa, you're an overrated piece of shit.
To były strasznie durne filmy, na których można było sobie odpocząć i się po prostu pośmiać. Nie trzeba było myśleć o otaczającym nas świecie i moim zdaniem podobnie jest z nową Nagą Bronią. Udało się wrócić do tej serii we właściwy sposób.
Tak, tym bardziej, że po roku dwutysięcznym, po sukcesach na przykład strasznych filmów, jeden, dwa, trzy, cztery, już nie mówię o piątce, no to jednak tych parodii wysypało bardzo dużo. Co jedna to gorsza. Takie rzeczy pokroju, tak, pokroju wielkiego kina, Poznaj moich Spartan i tak dalej.
I wiele z nich nie miało sensu po prostu.
Te rzeczy były tak złe, że w zasadzie po prostu zakopały cały gatunek. No i na samą myśl o tym, że ma powstać nowa naga broń, bez Lesliego Nielsena, który z pełną powagą na twarzy podawał najbardziej bzdurne, najbardziej absurdalne teksty, człowiek legenda. I jak takiej legendzie sprostać? Jak w ogóle podejść do tego tematu? Wydaje się, że Liam Neeson to jest chyba jedyny człowiek, który mógłby w ogóle tego zadania podjąć.
No i dobrze, i wybrali najpoważniejszą twarz Hollywood.
But what I do have Are a very particular set of skills.
I proszę bardzo, mamy udaną komedię, która nie bierze jeńców, która jest chwilami tak niegrzeczna, że zastanawiałam się, kiedy ostatni raz widziałam taki żart.
Czy to jest w ogóle legalne, nie? <laughs> Jak, jak był żart z O J Simpsonem, to ja naprawdę byłem zdziwiony, że to przeszło.
No, ale to już mieliśmy w zwiastunie. Natomiast w samym filmie też pojawia się kilka takich motywów, choćby nawiązanie do Cobra Kai chyba. <laughs> Bo, no, przepraszam, ale jak wkładamy Hausera do takiej sceny, to ja mam jedno skojarzenie.
Prawda. Cobra Kai never dies.
No mercy.
I'm a karate guy.
No więc jakim filmem jest nowa Naga Broń? Filmem absolutnie bzdurnym, którego,
Durnym jak jasna cholera.
którego fabuły nie musimy wam przytaczać, bo fabuła jest mniej więcej taka jak zawsze. Po prostu Frank Drebin prowadzi nowe śledztwo, na jego drodze pojawia się jakaś femme fatale, w tej roli Pamela Anderson, która także bawi się swoim wizerunkiem niesamowicie.
Pamela jest w tym filmie absolutnie cudowna. Uwielbiam to, że ona została tutaj zaangażowana. Uwielbiam to, że oni się spotkali. Jeśli to faktycznie tak jest, że znaleźli miłość, to ja jestem zachwycona i kiedy pierwszy raz o tym przeczytałam, no to przyznaję, łezka się w oku, że to zakręciła.
Po tylu latach, po tylu nieudanych.
Slow down, Chef. This turkey burns at four fifty.
How hot was I cooking?
About a thousand. Turkey needs slow and low.
No więc wracając, będziemy prowadzić jakieś śledztwo. Ktoś umarł.
Będziemy szukać jakiegoś device.
Tak, jakiegoś plot device, tak, oczywiście.
Plot device.
I o to właśnie chodzi, że będziemy tutaj strzelać żartami jak z karabinu. Jeden za drugim. To są po prostu całe serie. I oczywiście, jak w każdej tego typu komedii, nie wszystkie żarty trafią. Nie wszystkie żarty będą celowały w tę konkretną tarczę, o której myślicie.
Nie wszystkie żarty są tak zupełnie na pierwszym planie. Można sobie trochę spojrzeć szerzej i zobaczyć większy obraz.
Tak, i to jest też absolutnie wspaniały film do wielokrotnych seansów, żeby szukać rzeczy poukrywanych na drugim, trzecim planie, bo to też charakteryzuje te najlepsze parodie, że widzisz tam potem jeszcze dodatkowy żart gdzieś w jakimś napisie, czy w jakimś przebraniu.
Choćby na tych plakatach, jak...
Tak.
I jest tutaj dużo odważnych wyborów, jeżeli chodzi o żarty i w ogóle to, z czego budujemy takie humorystyczne sceny. I tutaj chciałabym też zaznaczyć, że lepiej mimo wszystko mogą się na tym filmie bawić osoby, które dobrze znają język angielski.
O tak, tak, tak.
Ponieważ jest tutaj bardzo dużo żartów słownych, które no mimo, zgaduję, ogromnych chęci, wielkiego zaangażowania tłumaczy.
Są nieprzekładalne na język polski.
Tak.
I traci wtedy żart cały swój urok, cały swój pazur. Ja myślę, że ten żart ze zwiastuna, żeby nie zdradzać z filmu z Men's Laughter, jest kompletnie położony w tłumaczeniu, natomiast jest turbo zabawny w samym filmie.
Tak.
<laughs> Jest tutaj kilka przynajmniej takich żartów, które są właśnie nie tyle sytuacyjne, co czysto językowe, przez to, że ktoś coś inaczej odebrał.
Tak, tak, klasyka gatunku.
Więc no, na to zwracam waszą uwagę.
You're under arrest. Sergeant, take her away and book her. Sergeant, take her away. Sergeant Booker.
Co nie zmienia faktu, że i tak jest mnóstwo innych elementów, na których się można śmiać w tym filmie, jeżeli akurat to nie siądzie.
Tak, bo to też jest taki film, który łączy w sobie kilka różnych epok, bym tak to określił. To znaczy, to jednocześnie jest bardzo w duchu tych klasycznych nagich broni. Wygląda jak naga broń, brzmi jak naga broń, zachowuje się jak naga broń, a jednocześnie jest właśnie ta nutka tego Lonely Island, tego Akivy Schaffera, który dyrygował całą produkcją.
Mhm. No bo mamy choćby cały ten skatowy występ, który no jako muzyczny żart bardziej właśnie jest już z Lonely Island.
Na przykład. I mnóstwo jest tutaj takich przykładów. Ma się poczucie, że ten żart już jest przeorany, ja to już widziałem, mogę sobie na przykład skojarzyć scenę podglądania w mieszkaniu, na przykład ze sceną z Robin Hood Faceci w rajtuzach, gdzie oni byli w namiocie i tam też była taka sugestia, że oni robią coś innego niż faktycznie robili.
Ale w samej Nagiej Broni w którejś części chyba też y, była taka scena.
Tak, też mi się tak wydaje, że był taki żart. Natomiast mam też takie poczucie, że nawet jeżeli jakiś żart trafia zbyt blisko okolic, które już dobrze znamy, kojarzymy i to jest przeorane, to zawsze ten żart gdzieś na którymś etapie się przełamuje i odbija w zupełnie inne rejony. I myślę, że tutaj doskonałym przykładem jest cały ten motyw z bałwanem i z montażem.
Przepraszam, chciałabym powiedzieć tutaj. Jeżeli już widzieliście ten film, dawajcie znać w komentarzach, co was rozbawiło najbardziej, bo moja ulubiona komediowa rzecz to jest cała sekwencja właśnie z bałwanem.
Tak.
Absolutnie kocham. Od początku, od tej księgi do samego końca.
Bo ten żart w oryginale był tak wspaniale skwitowany, oni robili niesamowite rzeczy i tak dalej. Spędziliśmy razem wspaniały dzień. I to było doskonałe, natomiast tutaj właśnie nie mogli sobie, nie mogli sobie pozwolić na dokładnie tę samą puentę, więc trzeba w inną stronę iść.
Trzeba było to inaczej zrobić.
I podam tutaj jeszcze jeden przykład, którego nie będę wam zdradzać oczywiście, jak to działa w samym filmie, natomiast jest taki bardzo już przeorany motyw, że ktoś na przykład biegnie albo jedzie na jakimś rowerze i przechodzi przez ulicę dwóch facetów, którzy niosą szybę.
Z szybą.
No to tutaj ta szyba, to co zrobili z tym motywem, moim zdaniem świetny pomysł, absolutnie świetny.
Tak, ale nawet tutaj daje się zrobić żart z czegoś, co powinno nas już nie śmieszyć po drugim wykorzystaniu, a jest to wykorzystane, nie wiem, dwadzieścia razy. I chodzi mi na przykład o kawę,
Tak. Tak, tak, absolutnie. Motyw kawy to jest...
która jest podkręcona już do takiego absurdu, że zaczyna śmieszyć z powrotem.
Mhm.
To jest ciekawe, że gdzieś coś możemy już wyciszyć, ale wracamy.
Tak.
I oczywiście to nie jest film, który tym, o czym opowiada albo w jaki sposób opowiada, ma zmienić wasze życie, bo tutaj wszystko jest tylko po to, żeby bawić, ale może my tego potrzebujemy?
Umowne. Żeby bawić. Tak, tym bardziej, że wiesz, że w tych czasach, kiedy jednak zwraca się uwagę na to, jakim językiem się człowiek komunikuje, czy kogoś na przykład nie będzie w stanie skrzywdzić konkretnymi słowami, jednak jest ten moment takiego hamulca. Czy to nie jest za bardzo, czy na przykład część publiki się nie wyłączy po danym żarcie z tego względu, że ktoś poczuje się urażony, a to jest ten rodzaj filmu, który mówi nie, wszystkie granice zostały zdjęte, wszystkie...
Śmiejemy się ze wszystkich, ze wszystkiego w każdym momencie.
Dokładnie tak. Bo bierzemy pod uwagę to, że to jest taka konwencja, taka forma, tak samo jak idziemy na stand-up i nie, nikt nie będzie miał pretensji o to, że nagle lecą ze sceny bluzgi na przykład, nie?
No, nie powinien, wiedząc, na co idzie.
Nie powinien. Więc jeżeli wiecie, na co idziecie, na nagą broń, bez Lesliego Nielsena, ale z Liamem Neesonem, inicjały zresztą też się pokrywają wspaniale, to jest naprawdę udana komedia. Taka, jakiej naprawdę dawno nie było.
Jakich się nie robi po prostu.
I naprawdę chciałbym, żeby to nie był jednorazowy przypadek. I nie mówię tutaj o tym, żeby powstawały kolejne nagie bronie, chociaż tego także bym chciał, bo czemu nie? Natomiast, natomiast więcej parodii.
Więcej pam!
Już teraz słyszy się o tym, że Mel Brooks powraca z drugimi kosmicznymi jajami, pomimo tego, że ma niemalże setkę na karku.
We asked, what do the fans want? But instead, we're making this movie.
Klasyk powraca, nie wiadomo jak to wyjdzie ostatecznie, ale tych parodii może dostaniemy trochę więcej. Też jest informacja o tym, że powstaje nowy straszny film, albo że ma powstać nowy straszny film. Nie wiem, czy akurat te rejony będą dobrym pomysłem.
Tego to, to... Nie wiem, no na pewno y, ostatnimi laty to mieliśmy więcej w serialach takich prób, bo nawet What We Do in the Shadows to jest parodia wampirycznych rzeczy.
Tak. Mhm. Na czym się tak naprawdę w tym momencie najbardziej śmiejemy? Albo sobie obejrzymy jakiś stand-up, albo śmieszne kotki, zwierzęta, czy ludzie, którzy się wywracają na TikToku. No to to w tym momencie przejęło ten cały komediowy biznes.
No, na pewno nie cały. I ci, którzy chcą, to szukają. Ale jeżeli chodzi o takie naprawdę durne rzeczy, to to jest jedna z lepszych.
Tak. Czy to jest film wybitny? Nie. Ale to jest film, którego nie będzie mi wstyd postawić na półce obok poprzednich części Nagiej Broni. A to jest już ogromny sukces.
I myślę, że będą takie okazje, przy których do tego filmu będzie się wracać.
Tak, i wtedy szukać jeszcze jakichś tam easter eggów gdzieś poupychanych na trzecim planie. Tak. Ale też bardzo ważna rzecz, którą chciałem podkreślić, ten film trwa osiemdziesiąt pięć minut. Można? Tak jak oryginalna Naga Broń. I chyba sequel, jeśli, jeśli się nie mylę, że wszystkie one tyle trwają. Skondensowane, konkretne i zabawne. Czego chcieć więcej? My polecamy. Bardzo fajna zabawa.
Nie sprawdzaliśmy, jaki po tych dwóch tygodniach jest box office tego filmu.
No chyba się już zwrócił, ale jeszcze daleka droga do jakiegoś sukcesu frekwencyjnego i finansowego.
Hmm. Natomiast liczę na to, że to i tak będzie sygnał dla większych studiów. Może warto jednak zainwestować w komedię, może warto znaleźć ludzi, którzy to naprawdę potrafią i chcą robić, bo to jest trudne napisać film tak napakowany żartami, nawet jeżeli one nie są wszystkie najwyższych lotów, jakie możemy sobie wyobrazić, to jednak, żeby to w tempie działało, żeby wszyscy to podali tak, żeby było satysfakcjonujące dla widza, to jest cholernie trudna sprawa.
I czują. No bo, bo nie są.
I ja się zgadzam z tym, że trudniej jest zrobić komedię niż dramat, które działają.
Tak, tak, absolutnie. Więc z taką myślą was pozostawiamy. Dajcie znać, co myślicie o nowej Nagiej Broni i czy czekacie na kolejne tego typu komedie, parodie. Być może gatunek powróci jak Feniks z popiołów i będziemy teraz się po prostu śmiać w kinie, a nie płakać. <laughs> Tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy materiał i do zobaczenia w następnym.